Witajcie w czwartek 30 sierpnia, zapraszam na minutę z IT. Zgodnie ze wcześniejszymi zapowiedziami firma Samsung przedstawiła smartfon Galaxy Note 2. Z wyglądu nie różni się on znacznie od swojej poprzedniej wersji, oferuje jednak za to znacznie usprawnienia w zakresie wydajności oraz możliwości pióra S Pen. Ponadto wyposażony został w większy wyświetlacz, pojemniejszą baterię oraz najnowszego Androida 4.1. Samsung Galaxy Note 2 dostępny będzie w kolorze marmurowym białym lub tytanowym szarym. Jego premiera została zapowiedziana na październik. Zgodnie z doniesieniami The Telegraph, Apple pracuje nad nową wersją platformy AirPlay. AirPlay pozwala na bezprzewodowe strumieniowe przesyłanie muzyki i filmów pomiędzy urządzeniami za pomocą sieci Wi-Fi. Nowa wersja tej technologii ma jednak również umożliwiać przesyłanie danych za pośrednictwem Bluetooth 4.0. Dziś swoje 40. urodziny obchodzą gry wideo. Pod koniec sierpnia 1972 roku do sklepów trafiła konsola Magnavox Odyssey. Oczywiście gry wyglądały zupełnie inaczej niż dziś, ale i tak dawały sporo zabawy. Łącznie było ich 12. Sprzedaż zakończyła się już w 1975 roku z powodu umiarkowanego zainteresowania, ale owa konsola była wielkim przełomem na rynku gier wideo. Na dziś to już wszystko. Zobaczymy się jutro, ale nie zapomnijcie wcześniej zasubskrybować naszego kanału. Do zobaczenia.